Puk, puk! Gdzie jesteś? Równoległe tory, czyli równoległa rzeczywistość? Co za różnica? Wsiadaj! Każdy zawodowiec przed udaną podróżą myśli o tym, jaka ona może być, kogo może spotkać, czego nowego się nauczyć i co konkretnie poznać, by być w pełni zadowolonym. Dzisiaj to ty jesteś zawodowcem. I tak jak każdy z nich, masz możliwość wyobrażenia sobie całej wyprawy w taki sposób, żeby była dla ciebie idealnym czasem, twoim własnym, ulubionym. Ten audiobook opisuje metaforę życia w sposób niekonwencjonalny. Nauczysz się tutaj patrzeć na świat z innej, nowej perspektywy. To tak jakby twoja osoba słuchająca tego rozdziału stała na linii czasu. Za tobą jeden tor. Przeszłość. Wybory, których dokonałeś kiedyś. Wybory jednej konkretnej ścieżki. A co jest przed tobą? Wyobraź sobie kilkanaście torów biegnących przed tobą w przyszłość. Ty stoisz tu i teraz, a za sobą masz jeden tor, który konkretnie wybrałeś. To twoja droga z przeszłości. Jakość twojego życia i miejsce, w którym jesteś dzisiaj, są wynikiem decyzji, które podejmowałeś w przeszłości. A twoje decyzje są wynikiem tego, co uważałeś za słuszne i wartościowe. Wynikiem porad przyjętych od osób z zewnątrz. Gdybyś miał wyobrazić sobie swój świat w taki właśnie sposób, widzisz, każdego dnia masz mnóstwo możliwości, wyborów, które sprowadzają cię na różne tory. W momencie podejmowania decyzji zmieniasz dany tor i podążasz tam, gdzie biegnie. Chociaż tory wydają się być równoległe,